Drugiego marca dwa tysiące szesnastego roku w chrzanowskim hotelu Platan z inicjatywy lokalnej grupy działania Partnerstwo na Jurze odbyła się konferencja prasowa dotycząca wpisania potraw na listę produktów tradycyjnych pod tytułem Tradycyjne kulinaria Chrzanolandii. Radosław Warzecha, wiceprezes L G D, otworzył konferencję i powitał zebranych gości.
Aby też podkreślić wagę tego dzisiejszego spotkania, ja bardzo dziękuję za tą obecność, bo to świadczy o tym, że jesteście z lokalną grupą działania i te, ta idea jest ważna i istotna w, w tym, co robimy na co dzień. To daje też siłę nam. Natomiast to jest tylko, tak jak mówiłem, jeden z elementów, w którym potrafimy podsumować to, co robimy, robiliśmy praktycznie od samego początku. Bardzo serdecznie z tego miejsca chciałem powitać osoby, które zechciały uczestniczyć w tym ważnym dla nas wydarzeniu. W pierwszej kolejności witając pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Marka Sowę. Witamy bardzo serdecznie. Chciałem gorąco powitać przedstawiciela zarządu województwa małopolskiego, pana marszałka Grzegorza Lipca. Jest nam niezmiernie miło, że gospodarz powiatu chrzanowskiego, pan starosta Janusz Szczęśniak jest z nami. Razem z wicestarostą, panem Krzysztofem Kasperkiem. Mamy wśród zaproszonych, w gronie zaproszonych mamy również gospodarzy y, poszczególnych gmin, gospodarzy y, wszystkich gmin z powiatu chrzanowskiego.
Dzisiaj pokażemy Państwu i przede wszystkim pozwolimy na degustację tych potraw, które w tej chwili uzyskały certyfikaty ministerialne i są wpisane na listę potraw tradycyjnych.
Prezes lokalnej grupy działania Jerzy Kasprzyk dokonał omówienia i prezentacji zarejestrowanych potraw.
I mamy trzy potrawy, proszę Państwa, wpisane na listę produktów tradycyjnych. Jest to mirowska parzybroda, jest to buchta bolęcińska i są to hulajdy. I teraz kilka zdań o tych potrawach. Pan, pan, pan marszałek tam w takiej rozmowie luźnej pyta mnie, co to jest ta buchta. No więc mówię, no to jest, to jest buchta, no bo inaczej to trudno na, nazwać jak buchta. Bo to nie jest chleb, to nie jest ciasto, tylko buchta.
No więc proszę Państwa, mamy tu materiał źródłowy z tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku, który używa tego sformułowania buchtować, buchta, więc no jest to, panie marszałku, buchta. Jest to ciasto, z tym, że komisja oceniająca w Urzędzie Marszałkowskim doceniała walory smakowe i wizualne. Następna potrawa hulajdy. Jak Państwo widzicie, skład nie jest za bogaty. Są to ziemniaki, sól i ewentualnie dodatki. Można to spożywać z mlekiem, a można spożywać z boczkiem wędzonym. Państwo będziecie mieć zaraz zaserwowane, więc Państwo będziecie mówić, które bardziej smakują. Hulajdy, sama nazwa mm, zastanawiająca, skąd hulajdy. A no tak jak Państwo widzicie, wywodzi się z faktu, iż tańcowały w garnku, nie można ich było wyłowić, więc hulały po tym garnku, no i stąd ostały się jako hulajdy. I mirowska parzybroda. Proszę Państwa, ta parzybroda to jest potrawa, którą my zarejestrowaliśmy, ale ona już była prezentowana na różnych y, spotkaniach, między innymi na Festiwalu Smaku, który jest organizowany przez Urząd Marszałkowski. Tam również otrzymywała nagrody. Tutaj otrzymała nagrodę w dwa tysiące czternastym roku jako potrawa smak w kategorii jak u mamy. Skąd się wzięła parzybroda? Tak jak materiały źródłowe z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku mówią, że parzyła brodę, bo tą kapustkę, która jest jednym ze składników, krojono w taki szybki sposób, no i że ona była długa, no to potrafiła sparzyć brodę, stąd parzybroda. I proszę Państwa, to są nasze certyfikaty potwierdzające, że te potrawy mamy zarejestrowane, że te potrawy są na liście pana ministra. Gdyby, może nie tak, że nie byłoby tego wszystkiego, źle to określiłem. Byłoby to może wszystko, ale może nie w takim wymiarze, nie w takim wydaniu, bo dzisiaj też spotykamy się w restauracji Platan. Wszystkie spotkania tych komisji weryfikujących, oceniających były organizowane w restauracji Platan. Dzięki uprzejmości i zaangażowaniu pani Danuty Kapci, właścicielki restauracji hotelu Platan. Proszę Państwa, ale to nie jest tylko kurtuazja, że dzięki pani Danucie i te spotkania mogły się to odbywać. My chcemy osiągnąć jeszcze jeden efekt, żeby te potrawy, które rejestrujemy, które zarejestrowaliśmy już do tej pory, nie były tylko, że mamy satysfakcję, że one są na liście produktów. My chcemy, aby to stało się takim magnesem, takim wabikiem dla turystów, którzy zechcą odwiedzić powiat chrzanowski. Przyjedź do powiatu chrzanowskiego, zobacz skansen, pospaceruj po naszych urokliwych miejscach, a jak będziesz chciał skosztować naszych potraw tradycyjnych, to przyjedź między innymi do restauracji Platan.
Z rąk posła R P Marka Sowy Danuta Kapcia, właścicielka hotelu i restauracji Platan, otrzymała pamiątkowe wyróżnienie dotyczące wieloletniej współpracy z L G D.
Ja bardzo serdecznie pani Danucie, Danucie dziękuję, bardzo serdecznie gratuluję i życzę, aby również w tych kolejnych latach ta współpraca była tak bardzo owocna. No, jesteśmy w lokalu wyjątkowym, zresztą bardzo sobie cenię, jak mogę, to korzystam również. Dziękuję bardzo.
Agnieszka Oczkowska, etnograf z Muzeum Nadwiślańskiego Parku Etnograficznego w Wygiełzowie, otrzymała pamiątkową paterę z rąk starosty powiatu chrzanowskiego Janusza Szczęśniaka.
Szanowni Państwo, ja chciałbym jeszcze w tym momencie złożyć serdeczne gratulacje właśnie pani Agnieszce Oczkowskiej, bo bez tej klasy specjalistów nie udałoby się na pewno wniosków grantowych napisać na takim poziomie, żeby uzyskały akceptację. I dlatego też z wielką radością wręczam tę pamiątkową paterę i powiem, że oczekujemy na dalszą pani tak twórczą pracę. Dziękuję bardzo.
Bolęcińską buchtę, mirowską parzybrodę i hulajdy naprawdę napawa takim dużym, dużą, dużym łaknieniem. W związku z tym myślę, że to, to dla pań teraz te szczególne wyróżnienia, które reprezentują te osoby, które umieją te takie cudeńka zrobić, wyprodukować. Myślę, że wszyscy będą teraz mieli okazję to zdegustować. Jeszcze raz dziękuję bardzo swoim imieniu własnym, województwa małopolskiego za to, że panie tak rozsławiają tradycję kulinarną całej Małopolski.
Członek zarządu województwa małopolskiego Grzegorz Lipiec wręczył pamiątkowe patery. Za buchtę bolęcińską paterę odebrała Maria Kuśmider z koła gospodyń wiejskich z Bolęcina. Za mirowską parzybrodę paterę odebrała Bronisława Jochymek z koła gospodyń wiejskich z Mirowa. Za hulajdy paterę odebrała Halina Duda z koła gospodyń wiejskich z Dulowej. Dariusz Barański, szef kuchni restauracji Platan, otrzymał pamiątkowy dyplom za wniesiony wkład osobowy i pomoc kulinarną w działaniach lokalnej grupy działania. Wszystkie przedstawicielki z kół gospodyń wiejskich z terenu powiatu chrzanowskiego otrzymały podziękowania z rąk Jerzego Kasprzyka, prezesa L G D, Krzysztofa Kasperka, wicestarostę powiatu chrzanowskiego oraz Radosława Warzechę, wiceprezesa L G D.
Wyróżnienie otrzymała także Agnieszka Bąk, historyk z Muzeum w Chrzanowie.